Trzepak, czyli wspomnienia z dzieciństwa, które powracają tutaj na tym świętochłowickim osiedlu, na którym mieszka nasza kolejna zwyciężczyni, pani Jolanta, której wręczymy zaraz nie trzepak, ale nasz telewizor.
Dzień dobry, kurier. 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 Dziękuję. Udało się.
Dzień dobry, jest pani Jolanta?
Jest, jest, jest.
Można pani Jolantę? Dzień dobry pani Jolu, z tej strony Maciej Musiał.
Dzień dobry, proszę, proszę.
Dzień... Można wejść, naprawdę?
Tak, tak, no jasne, można by się nie wy... A co się stało?
A czy pani wie, co my tu robimy i w jakiej my sprawie?
Z Silesii?
I to oznacza, że wygrała pani od nas czterdziestodwucalowy telewizorek.
Poważnie?
Pani Jolu.
Jezu, ja nie przygotowana, nic nie wiedziałam, nie ubrana.
Ale to nic, nic nie trzeba wiedzieć, my po prostu zaskoczyliśmy panią.
Nie, nie, to bardzo.
Może mąż do nas dołączyć tutaj jeszcze.
No chodź.
Jestem.
Bardzo dziękuję, Jezu, to się cieszę.
Dziękujemy.
Ja nie, y, przed chwilą przyjechałam z Silesii.
Naprawdę przyjechała pani z Silesii?
Tak, przed chwileczką.
Czas honoru, rodzinka kropka p l. Takie seriale.
Nie.
Nie.
Nie oglądam.
Ale... Chłopaki, wychodzimy. Cześć. <laughs>
Pan, pan lubi, tak?
Ja lubię, tak. Oglądam czasem rodzinkę. Fajny serial.
Tak?
Tak, tak.
A czemu pan sobie?
Nie, żartuję, żartuję.
No
Żartuję, żartuję.
ale co, rodzinka się podoba?
Tak, tak.
A który gra z panów tam?
Ja, ja, ja tego pana poznaję tylko właśnie, że
Który? Pan!
To ja.
No to, to, to przecież to, to ja tam będę
kurde, skądś, skądś znam, ale
Będzie pani oglądać?
oglądał. No jasne.
No i super, to zostajemy, panowie. Nie, żartuję oczywiście.
I gdzie pan, gra pan tam? A no to obejrzę, no wie pan co, no bym była świętuchą, ja bym tego nie zrobiła.
Tak, tak. Ale rozumiem panią, też nie oglądam.
Ale ja zobaczę z chęcią.
Paragon potrzebujemy.
Idę po te paragony, zaraz będę przy...
Dobra, dobra, dobra. I uwaga, potrzebujemy paragonu sto siedemdziesiąt siedem czterdzieści cztery.
potem był laptop I B M-a w promocji
Z jakiego y, dnia?
Właśnie nie pamiętam.
Pepsi Coli.
Czyli szczęść... Pani, pani Jola to szczęściara. Ogólnie.
No tak, powiedzmy
Co tu jest napisane? Jaki numer?
sto siedemdziesiąt siedem czterdzieści cztery.
A tutaj jest napisane sto siedemdziesiąt siedem czterdzieści cztery i co to oznacza?
No to, że to znaczy, że
Że pani Jola z... staje się szczęśliwą właścicielką nowego telewizora.
Jezu, dziękuję ślicznie.
Wielkie brawa, panowie, dla pani Joli.
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
Gratulujemy serdecznie. Bo to, proszę państwa, prawdziwe emocje u nas są.
Jestem,
Nie ma nic udawanego.
no szczęśliwa jestem, no. Cieszę się ogromnie, naprawdę.
Super. To przytulasek na koniec.
No fajnie.